To jest pomysł autorski pana prezydenta Andrzeja Dudy. To on zasugerował, czy prosił mnie o współpracę, o zorganizowanie takiego, takiego biura. Do widzenia. Do widzenia panu. Do widzenia. Dziękuję. Z, no, żeby po prostu urząd prezydenta był miejscem, gdzie ludzie będą mogli się zwracać w sprawach jakichś ważnych, jeżeli dzieje im się krzywda, jeżeli spotyka ich jakaś niesprawiedliwość, jeżeli sami nie mogą się w jakiejś instytucji państwowej doprosić właściwego traktowania, żeby prezydent patronował taki, takim interwencjom w tej sprawie. No jest za, zapotrzebowanie jest ogromne. To, ile ludzi się do nas zwraca, mimo że nawet no, nie towarzyszyła temu przedsięwzięciu jakaś szczególnie wielka reklama, to, to jest naprawdę bardzo duża liczba osób. Jesteśmy nawet w tej chwili trochę w kłopocie, bo, bo warunki lokalowe są bardzo skromne i, i nie jesteśmy w stanie tutaj pomieścić wszystkich zgłaszających się. Te osiem lat niestety bardzo pogorszyło państwo polskie również pod tym względem, że jest coraz większa arogancja władzy w Polsce. Ci ludzie, którzy tu przychodzą, tego doświadczają w swoich sprawach.
Nie, nie, przyznanie od dwudziestego drugiego stycznia.
Jest takie trochę brak wrażliwości na, na, na ludzką krzywdę.
Od dwudziestego drugiego stycznia. Przyznanie zasiłek od dwudziestego drugiego stycznia dwa tysiące trzynastego.
W wielu polskich instytucjach, urzędach niestety również dotyczy to sądów, wymiaru sprawiedliwości.
Problem tych kilku dni.
To są najtrudniejsze na ogół sprawy.
Od dwudziestego drugiego do pierwszego lutego.
Bardzo często ludzie tu przychodzą już z w sytuacji, kiedy cała droga prawna została wyczerpana, prawomocne wyroki, niekiedy komornik już działa.
Tak chcą zabrać wszystkie. No z tego wniosku, bo to wszystko chyba do tego, do tego dąży. Ta decyzja po prostu zmierza do tego, żeby po prostu tą decyzję uchylić o przyznaniu statusu bezrobotnego i wtedy za cały rok mają z głowy.
To są, to są niełatwe sprawy. One też dostarczają pewnych wniosków na przyszłość, bo z, tych, z, tego, z tej masy spraw rysuje się już pewne wnioski co do tego, co trzeba zmienić w polskim prawie.
Wtedy już nie ma odwołań, jak już tą decyzja będzie prawomocna. Chodzi o, o osiem dni.
Na przykład trzeba wprowadzić taką instytucję apelacji nadzwyczajnej, żeby jednak była możliwość reakcji na krzywdę, jeśli ona jest już prawomocnie osądzona, a jednak widać krzywdę człowieka, widać jakąś rażącą niesprawiedliwość.
No tydzień czasu praktycznie. Proszę? Nie, to jest, jeszcze pokażę tą decyzję, bo też się odwołałem na to odwołanie. Tą poprawkę pytałem.
W takich sytuacjach powinna być możliwość e, jeszcze raz rozpatrzenia sprawy na podstawie apelacji nadzwyczajnej, czy to prokuratora generalnego, czy rzecznika praw obywatelskich, czy ministra sprawiedliwości.
To wie pan, to jest jedna klika, ponieważ obecni sądy, delegatury to wzajemnie się wspierają. Powiatowy Urząd Pracy i oni, to widzę, że, że wszystko jest jedno.
Dzisiaj jest instytucja kasacji, ale ona jest bardzo wąska, znaczy niewiele spraw można w ten sposób podważyć. Chodzi o to, żeby te możliwości no, takiego przywracania sprawiedliwości były jednak znacznie szersze. Więcej spraw jest sądowych. Tu, to są, to są na przykład No, niektóre sprawy bardzo poważne. Już w pierwszym dniu mieliśmy takie sprawy, które dotyczyły na przykład no, ludzi skazanych na surowe wyroki, nawet na karę dożywocia. Lektura wyroku wskazuje, że, że sąd w dość wątpliwych okolicznościach skazał tych ludzi, że sprawa nie została osądzona tak, jak należałoby tego oczekiwać, że jest potrzeba, aby, aby ta sprawa jeszcze raz została rozpatrzona. To są sprawy dotyczące prokuratury. Mieliśmy kilka takich spraw, gdzie były śmierci ludzi niewyjaśnione we właściwy sposób przez prokuraturę.
No pewnie tak. Znaczy, czy nie, nie chodzi mi o środki, tylko o biurze pracy, że w powiatowym urzędzie pracy.
Przyjęto wersję samobójstwa w sytuacji, kiedy wiele wskazywało na to, że to mogło być zabójstwo.
No bo to powiatowy urząd pracy. I wie pan, cały czas mi, cały czas...
Rodzina tej, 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 tej zmarłej osoby rozpaczliwie tu walczy o to, żeby, żeby ta sprawa była wyjaśniona.
Tak, ale to wiadomo, że to wszystko zmierza do tego, prawda?
Szukają prawdy i, i, i prokuratura nie reaguje właściwie na to, więc nasza interwencja polega na tym, że no, zwracamy się do prokuratora generalnego, żeby zbadał tę sprawę, żeby interweniował, żeby skłonił podległych sobie prokuratorów do właściwego działania.
Pieniądze są wypłacone, no to o co tu chodzi? Wiadomo, o co chodzi. Wie pan, i cały czas mnie nękają jakimiś pismami, cały czas jakieś pisma przysyłają. Wie pan, no ja naprawdę już mam dość tego. Nie dość, że się tym człowiekiem po prostu trzyma codziennej całodobową opieki tą Dudą, to jeszcze ciągle jakimiś sprawami mnie nękają.
Sporo jest takich spraw komorniczych. No, na przykład dzisiaj była pani tutaj zrozpaczona, bo komornik licytuje jej mieszkanie. Ona nie wiedziała zupełnie, że cokolwiek dzieje się, nie, nie dostała żadnego zawiadomienia, żadnego wezwania w swojej sprawie i nagle okazuje się, że już jest pozbawiona mieszkania.
Jest to celowe działanie, żeby mnie zgnębić jeszcze bardziej, jeszcze bardziej po prostu, no nie wiem.
Trzeba po pierwsze wyjaśnić to działanie komornika, więc zwracam się do ministra sprawiedliwości, żeby zbadał to, co komornik w tej sprawie robił. No a z drugiej strony, jeśli już ta, ta eksmisja tej pani jest nieuch- okaże się nieuchronna, to potrzebne jest jej mieszkanie socjalne, bo i o to się zwracamy do prezydenta miasta Warszawy.
I, i postanowienie. Świeże.
Więc czasami z jednej sprawy jest potrzeba kilku, kilku interwencji w różne miejsca. Przychodzą ludzie, z, no są skargi na przykład na Zakład Ubezpieczeń Społecznych, na odbieranie rent, yy, uznawanie, że ludzie są zdolni do pracy w sytuacji, kiedy oni są tak naprawdę chorzy i yy, bo postępowanie Z U S-u jest wątpliwe w takich, w takich sytuacjach. No są, zdarzają się to z Warszawy dużo takich osób, które, którym, starszych osób, które mieszkają w jakichś tam mieszkaniach kiedyś komunalnych, potem te mieszkania zostały sprzedane prywatnym właścicielom, ci właściciele podwyższają czynsz. Mieliśmy taką sprawę, że no dwukrotnie wyższy ten czynsz jest niż emerytura tej, tej starej kobiety, no i grozi jej eksmisja na bruk. Więc w takich sytuacjach no, interweniujemy, żeby na przykład prokuratura włączyła się w sprawach, które są sądowe przeciwko tym osobom, żeby prokuratura broniła tych osób, nie pozwalała na takie lichwiarskie traktowanie ich przez, przez tych nowych właścicieli. No, cała, cała masa bar- bardzo różnych spraw, ale dominują jednak sprawy sądowe.
Mam wrażenie, że tych ludzi tutaj, którzy przychodzą, mogło być o wiele mniej, gdyby była lepsza kultura sądzenia w Polsce, gdyby tak sądy sądziły po ludzku, a nie tylko po prawniczemu, ale po ludzku, żeby w sądach więcej ludziom wyjaśniano, jakoś tak cierpliwie tłumaczono. Bo, bo czasem jest tak, że obiektywnie biorąc wyrok jest dobry, ale ludzie wychodzą w przeświadczeniu, że, że coś się złego stało, że doznali krzywdy, bo sąd był nieobiektywny, bo, bo sędzia na nich krzyczał na przykład, albo tam jakoś nie chciał ich wysłuchać należycie, nie wytłumaczył.
Co tutaj można zrobić w tak, w takiej sytuacji? Można nie zrobić.
Więc więcej, znaczy na, na pewno kultura sądzenia jest, jest problemem w Polsce.
Tak, oczywiście. Proszę?
Ona się pogorszyła w, w ostatnich latach.
dwanaście miesięcy. Od stycznia dwa tysiące czternastego, wie pan, ja do tej pory nie mam grosza.
No, znając y, polską administrację, to oczywiście no, w, w każdej sprawie nie, nie działamy na telefon, bo, bo to, to nie tędy droga.
A mamy maj dwa tysiące piętnasty.
Każda interwencja musi być jednak pisemna, musi być y, odpowiedzialnie przygotowana, więc efekty pewnie będą za, za, za jakiś tam w najbliższych tygodniach, ale, ale trzeba trochę na to poczekać. Na pewno już też, też jednym z instrumentów działania naszego po, po tych interwencjach, w niektórych takich poważniejszych sprawach, które, które no, już, których skala krzywdy jest jakaś tam szczególnie duża, to nawet będziemy działali poprzez czy interpelacje poselskie, czy oświadczenia senatorskie. To są takie sprawy, które wymagają bardziej, bardziej takiej zdecydowanej reakcji. No, niektóre sprawy to są, sprowadzają się do udzielenia jakiejś rady, co ktoś może zrobić, co ktoś powinien zrobić w jakiejś swojej sytuacji prawnej.
Nie, nie. Zasiłków dostałem dwanaście od, od lutego dwa tysiące trzynastego do stycznia dwa tysiące czternastego.
Też tego typu, tego typu jakaś informacja jest tutaj udzielana.
Do stycznia dwa tysiące czternastego.
Ale większość te, te efekty, o efektach będziemy, będziemy mogli mówić za, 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 za miesiąc może, bo wtedy jakby pierwsze odpowiedzi będziemy mieli z tych instytucji, które...
dwanaście, dwanaście, całość, całość. I wydana była decyzja o maksymalnym wykorzystaniu tego zasiłku. To teraz tą decyzję znowu, znowu wznawiają.
Problem polega na tym, że na razie pan prezydent Andrzej Duda jest już prezydentem elektem, ale nie ma jeszcze swojego urzędu, nie ma, nie ma swojego biura, nie ma swojego budżetu.
Wypłaty z powodu maksymalnego okresu pobierania zasiłku.
To się, to się będzie działo dopiero od szóstego sierpnia, kiedy oficjalnie obejmie e, swój urząd.
Tu jest wyraźnie napisane, tutaj przepraszam, no, proszę jeszcze odwrócę panu.
Mam tylko zapewnienie, że pan prezydent jest tym bardzo zainteresowany. Chce, żeby takie biuro działało w ramach jego kancelarii.
To pismo, które otrzymałem. Proszę. Wyszczególniono tłustym drukiem.
Mamy bardzo wielu prawników, którzy zgłosili się na zasadzie wolontariatu.
To, co powiedziałem.
Chcą po prostu to wspierać i chcą takich, e, e, przyjmować takie interwencje od ludzi i pomagać w ich, w ich załatwieniu, więc to jest taki szerszy społeczny ruch się wokół tego robi. Bardzo się z tego cieszę, bo to jest bardzo potrzebne, żeby to nie była tylko ściśle urzędnicza praca w kancelarii prezydenta, bo tam będzie jakiś zespół ludzi, którzy się będzie tym zajmował.
Ustawa wchodzi w życie uznanie ustawy o świadczeniach rodzinnych, a GOPS-y, urzędy pracy jej nie respektują. Tej ustawy, no ja nie wiem, ja nie rozumiem, jaki to jest stan prawny
Trzeba to nawet jakoś tak administracyjnie ogarnąć. Przychodzi wiele osób, każda, każda sprawa powinna być zarejestrowana.
w tym kraju. Robią co chcą.
opisana, więc to jest potrzebne jest na to odpowiednie biuro. Natomiast ważne, żeby też było takie społeczne wsparcie ze strony prawników, którzy chcą non-profit pomóc w takim właśnie działaniu. Mówimy o tym, byłoby znacznie łatwiej, gdyby, gdyby się jakiś, w jakimś zakresie ta działalność przeniosła także w teren. Nie każdy może przyjechać do Warszawy, to jest czasem, ludzie są naprawdę bardzo biedni, czasami no, to jest wydatek ponad ich możliwości przyjechanie do Warszawy. Myślimy o tym, żeby to było również w terenie, no ale najpierw pan prezydent musi objąć swój urząd i także trochę jeszcze cierpliwości trzeba wykazać, żeby ta inicjatywa w pełnym zakresie ruszyła. Na razie to jest jeszcze jakby kontynuacja tego, co zaczęliśmy w toku kampanii wyborczej. W jednym skromnym lokalu w Warszawie, gdzie no nawet nie dla wszystkich wystarcza krzeseł, gdzie, gdzie można usiąść.